Idę się uczyć do szkoły. Od września. Ale no tego przyszłego września. Chcę skończyć dodatkową szkołę. Chcę być dobrym człowiekiem marketingu. I będę. I będę. I ja na przykład mogę was nauczyć, jak się odpowiada na ofertę współpracy. Jeżeli pani Kasia ze Smile Secret pisze, że mają dla ciebie produkt i możecie mieć kod zniżkowy na przykład na minus 70%, ja wam pokażę, co się robi. O, bo mi Katarzyna napisała i to nie raz, bo mi z 4 razy napisała. No to postanowiłem, Katarzyno, nie ma problemu, odpowiem. Odpowiedziałem. Ogólnie jak was ktoś wkurwia, robicie tak. Spierdalaj. Myślę, że jest to odpowiednia wiadomość i myślę, że pani Katarzyna już nigdy do mnie nie napisze. Pozbyłem się problemu? Pozbyłem się problemu. Jestem zadowolony? Jestem zadowolony. No kurwa, nie wiem, Lambedziara do mnie pisała dzień, kurwa, piąty chyba z rzędu. Tego samego maila. Na trzy różne. Trzy różne maile. Bo ja mam, kurwa, chyba... Poczekaj, na Instagramie mam podany inny w biogramie, na YouTubie mam podany inny i na Twitchu też mam podany inny. I co śmieszne, na każdym mailu z tych trzech pojawił się ten sam mail od Katarzyny, więc postanowiłem, że jej odpowiem. Raz, a krótko. Nie będę kurwa skamu reklamował, naprawdę.